Vlogmas dzień pierwszy. Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym vlogmasie, który nagrywam jeszcze w listopadzie. Jeżeli mnie nie znacie, ja mam na imię Sandra. Częściej możecie mnie zobaczyć na Instagramie. Mój handle to sjasionowska. Zostawię też link w opisie, zapraszam tam serdecznie. Ten vlogmas nie będzie vlogmasem, na którym będę pokazywać, co robię przez cały dzień. Bardziej chciałam wykorzystać ten przedświąteczny czas, żeby móc trochę więcej powiedzieć o różnych sprawach, o pisaniu i o czytaniu i też o graniu. Ten temat też na pewno się pojawi i zawsze chciałam nagrać vlogmas. Wyglądam i czuję się trochę jak debil, ale nieważne, bo mam po prostu takie fajne uszy renifera. To są uszy w ogóle? Nie wiem, co to jest, ale jest czerwone, <laughs> więc jest świąteczne i pewnie jest związane z reniferem. Nie ma to znaczenia. To, o czym dzisiaj chciałam powiedzieć w tym pierwszym odcinku, to jest odpowiedź tak naprawdę na propozycję, która pojawiła się, kiedy na moim Instagramie pytałam, czy macie jakieś może pytania czy sugestie, coś, co chcielibyście usłyszeć ode mnie. I to jest temat książek ze świątecznym vibe'em. Powiem szczerze, że temat świątecznych książek nie był dla mnie łatwy, głównie dlatego, że większość świątecznych pozycji związana jest jednak z literaturą taką obyczajową, ale no bardziej romansową, tak? To są po prostu głównie romanse. Podobnie zresztą sprawa ma się, jeżeli chodzi o świąteczne filmy. Problem jest taki, że ja po prostu takich książek nie czytam. Przeczytałam w życiu mnóstwo romansów, kiedy jeszcze byłam nastolatką i aktualnie do mnie tego typu książki nie przemawiają. I w związku z tym było mi ciężko realnie wybrać kilka tych książek, ale zastanowiłam się, co mogę Wam polecić z czystym sercem, z czystym sumieniem. I coś, co będzie też, myślę, odpowiednie dla obu płci. W związku z tym, no jednak mężczyźni zazwyczaj romansów nie czytają. Sorry, takie jest życie. To pozycji mam 7, słuchajcie, i to są naprawdę różne pozycje. Dlatego myślę, że warto się z tym zapoznać, ponieważ uważam, że z tej listy każdy jest w stanie wybrać coś dla siebie. Pierwsza pozycja to jest Zima w Dolinie Muminków. Planuję ją w tym roku przeczytać. Pamiętam, że wiele razy ją czytałam właśnie w okolicach świąt, czy już potem styczeń, luty, ferie zimowe. Dobrze się przy niej zawsze bawiłam. Mam takie wspomnienia też wracania gdzieś tam z sanek z przyjaciółkami i właśnie siedzenia sobie później w salonie, próbując się zagrzać z powrotem i czytając tę Zimę w Dolinie Muminków. I ja planuję właśnie w tym roku do tej książki wrócić.
Ale aktualnie czytam jeszcze Dolinę Muminków w listopadzie i po prostu później przejdę sobie do tej Zimy w Dolinie Muminków. Myślę, że Muminki są taką serią, która może odpowiadać gustom czytelników w każdym wieku. Drugą pozycją to jest literatura non-fiction w sumie i to jest książka Adama Keya pod tytułem Świąteczny dyżur. Ja z tą książką zapoznałam się w formie audiobooka i polecam. Z tego co pamiętam, to było na platformie Storytel. To jest Adam Kay, jeżeli ktoś jakimś cudem go nie zna, to jest taki mężczyzna, który był lekarzem przez, przepraszam, nie wiem ile, ale ileś lat. Zrezygnował z tej kariery w medycynie i teraz jest w sumie pisarzem, komikiem, stand-uperem. On wydał kilka książek, ja słyszałam o co najmniej trzech, kilka książek, w których podejmuje właśnie temat bycia lekarzem, tego jak to wygląda od wewnątrz. I akurat Świąteczny dyżur jest pozycją, w której on opowiada o świątecznych dyżurach. Po prostu zdarzyło się tak kilka lat z rzędu, z tego co pamiętam z tej książki, że właśnie w święta miał ten dyżur na izbie przyjęć i opowiada właśnie, jak to wyglądało, z jakimi problemami ludzie przychodzili w święta. Książka jest zabawna, ale też informatywna, jak to właśnie literatura taka memuarystyczna, nie wiem czy po polsku się tak mówi, autobiograficzna. Możemy zobaczyć, jak wygląda właśnie praca innych ludzi, jak wygląda ich życie. A poza tym jest po prostu śmieszna, bo ludzie często trafiają na pogotowie, bo po prostu robią głupie rzeczy, no i to jakby tutaj jest... sprawdza się w tej książce. Trzecią książką jest literatura taka lekka i to może już zakrawać nieco o taki właśnie romans. To jest Krystyna Mirek, Świąteczny sekret i to jest rzeczywiście literatura, która może zakrawać o romans. Święta tam są takim motywem po prostu, że główna bohaterka odziedzicza dom bodajże po babci. To jest właśnie przed Bożym Narodzeniem, to jest dom na wsi. Ona w ogóle, czego nie powiedziałam, jest licealistką. Decyduje się wyjechać do tego domu i po prostu zostawia rodzinę swoją, swój dom i tam decyduje się wyjechać i jeździć z tej wsi do szkoły autobusem. I tam oczywiście pojawia się na przykład temat palenia w piecu, tak? No bo to jest dom na wsi. I mi się personalnie ta książka podobała i dobrze ją wspominam. I to jest akurat, są wątki właśnie romantyczne w tej książce, ale ja ją dobrze wspominam i myślę, że jest po prostu w porządku. Czwarta pozycja to Piotr Jedliński, Biel. To również przesłuchałam jako audiobook. W momencie, kiedy ja tego słuchałam, to w ogóle nie było możliwości przeczytania tej książki. Z tego co pamiętam, był tylko i wyłącznie ten audiobook. Nie było żadnej wersji z literami i na papierze, ani w e-booku. To była historia, która dzieje się w... To nie są święta, to jest zima. W schronisku, po prostu w górach, tam dochodzi do morderstwa, oczywiście w schronisku jest kilka osób, kilka rodzin, trzeba dojść do tego, kto zabił, no i dzieją się różne rzeczy. Bardzo mi się to podobała ta książka, myślę, że dla fanów Agaty Christie, jak i w ogóle kryminałów, tego typu tematów, fajne i właśnie fajne, że dzieje się zimą w schronisku, nie jest to romans. Piąta pozycja to Joshua Becker, Dom minimalisty, pokonaj bałagan i ciesz się uporządkowanym życiem. To również nie jest pozycja typowo świąteczna, ale myślę, że przesłuchanie tej książki w pewnym momencie mojego życia, to akurat było po świętach. Chodzi mi o to, że ta książka, no akurat myślę, że żyjemy w takich czasach, że ciężko jest nie zostać w pewnym sensie zbieraczem. To znaczy mamy dużo rzeczy, dużo rzeczy można kupić tanio i po prostu te rzeczy się w naszych mieszkaniach mnożą. To nie jest książka o tym, że macie teraz spać na po prostu samotnym materacu na podłodze i w ogóle wyrzucić kanapę z domu, tylko bardziej o taki esencjonalizm, że mamy tyle śmieci po prostu nawalone w tych mieszkaniach, w tych domach, że my nie mamy miejsca na jakby uhonorowanie rzeczywiście tych przedmiotów, które są dla nas ważne, świadczą w jakiś sposób o naszej historii. Czy to jest na przykład jakaś kolekcja starych płyt CD, czy kolekcja zdjęć, które gdzieś tam leżą na strychu, w kartonach. Właśnie myślę, że ta książka zmienia podejście do sprzątania i dużo mi da właśnie do tego myślenia i wybrałam ją do tego zestawienia, dlatego że no dużo osób właśnie przed świętami sprząta. Jest to taki czas, kiedy często możemy właśnie przed zimą wejść z czystym mieszkaniem, z czystszą głową i często właśnie ten moment wykorzystujemy na takie porządki. Myślę, że warto się z tą pozycją zapoznać, zanim się weźmiemy za porządki właśnie w tych nawet najbardziej ukrytych miejscach w naszym mieszkaniu, w jakichś, wiecie, szafach, kartonach. Pozycja numer 6, Agatha Christie, Tajemnica gwiazdkowego puddingu. To jest książka, która jest po prostu zbiorem opowiadań kryminalnych autorstwa Agaty Christie. Myślę, że Agaty Christie nie trzeba nikomu przedstawiać. Reszta opowiadań tam nie jest związana z zimą, ale Tajemnica gwiazdkowego puddingu myślę warto przeczytać. No i inne oczywiście też, bo to Agatha Christie. Także polecam. I ostatnia pozycja, tutaj trochę dla młodszych czytelników, ale nie tylko. Ja akurat przeczytałam ją w 2 dni. To jest jedna z nowszych akurat książek. To jest autorstwa Kate Kirby, Totalnie chaotyczne święta Lottie Brooks. Ja akurat ją przeczytałam po angielsku. Jest dostępna na Amazonie po angielsku, ale w Polsce też ją można dostać po polsku, nie ma z tym problemu. To jest książka jakby pisana z punktu widzenia trzynastolatki, która prowadzi swój dziennik i właśnie ona prowadzi ten dziennik od dnia 30 listopada do Bożego Narodzenia, nawet parę dni później.
Dlaczego taka literatura? Otóż dlatego, że oceny są dobre i nie dziwię się, mi się ta książka podobała, mimo że jestem dużo starsza niż bohaterka. Myślę, że dało mi to taki, wiecie, trochę powrót do własnego dzieciństwa, do tego, jak właśnie wyglądały te święta, kiedy byliśmy dziećmi. Tak jak w tytule, totalnie chaotyczne święta, więc zupełnie nie wszystko cukierkowe, piękne i wspaniałe, tylko raczej właśnie robienie z siebie głupka w oczach chłopaka, który nam się podoba, różne zamieszania, do tego rodzina, tak, no tego typu tematy. Ja też w wieku tej narratorki pisałam dziennik, zaczęłam wcześnie, więc też jak to czytałam, przypominało mi się, jak wyglądały te moje pamiętniki i może powinnam Wam je kiedyś przeczytać, na przykład te świąteczne fragmenty. Myślę o tym, żeby właśnie w ramach tego vlogmasa spróbować w ogóle znaleźć, czy ja coś w te święta pisałam, bo ja nie pamiętam, bo to wiecie, tyle lat się zbierało. Także dajcie znać, czy to by było coś, co by Was interesowało. Ja myślę, że to może być trochę śmieszne. I właśnie dało mi to taki, wiecie, powrót o te tam ileś naście lat wstecz, takie przypomnienie, ale też z takiego współczesnego punktu widzenia, tak? To nie dzieje się 20 lat temu. Skąd to wiemy? No, pomijając fakt, że bohaterowie używają WhatsAppa, to też jeden z bohaterów na święta na przykład chce dostać PlayStation 5, więc jest to książka bardzo, bardzo współczesna i jest, myślę, w porządku, mogłaby być fajnym prezentem dla nastolatki, ale może i nawet dla dziesięciolatki, ale ja mam dużo więcej lat i ja się bardzo dobrze bawiłam i się nie mogłam w sumie doczekać, jak te wszystkie sprawy się tam rozwiążą, no bo właśnie był totalny chaos. W tym filmie to jest wszystko, te 7 książek. Dajcie znać, czy któraś z nich Was zainteresowała, czy planujecie którąś z nich przeczytać, albo w ogóle jakie macie plany czytelnicze na grudzień i być może są jakieś książki, które sami chcielibyście zaproponować, które są związane z świętami. Także jeżeli macie jeszcze jakieś propozycje, to dawajcie znać. Ja na tę chwilę kończę ten film. Dzięki wielkie za oglądanie i wesołych świąt!